Witam Was, kochani słudzy naszej kaszubskiej królewianki. Słudzy, ponieważ każdy z nas mówiący po kaszubsku właściwie służy jej, aby ona trwała, aby była z nami. To już dziewiętnaste dyktando. Inne dyktando od poprzednich. Zapewne wielu z Was oczekiwało, że zjawi się w Redzie, że spotkacie się z przyjaciółmi. A tu całkiem inna sytuacja. Jesteście w swojej szkole. Trzyma za Was kciuki Wasz nauczyciel, Wasz dyrektor, którym bardzo dziękuję za to, że Was przygotowali do tego spotkania już po raz dziewiętnasty z kaszubską królewianką i Wasza szkoła stała się w tym roku pałacem. Wszak ona zasiadła w tym pałacu. Za chwilę usłyszycie tekst, który przeczyta Wam pani Magda Kropidłowska, lektorka, wspaniała lektorka, i będzie czytała tak, żebyście jak najlepiej napisali. Jestem pewna, że strach, nerwy zostały za drzwiami, a wy, uzbrojeni w pióra, długopisy i kartki, czekacie. Czekacie na spotkanie z królewianką. Pani Magda przeczyta wam najpierw cały tekst. Później poszatkuje go, czyli będzie czytała pierwsze zdanie, ale wy jeszcze nie piszecie. Dopiero kiedy pani Magda powie piszemy lub zapisujemy, wtedy zaczynacie pisać. I znowu pani Magda czyta wam po jednym, po dwóch wyrazach, tak żebyście naprawdę napisali bardzo ładnie. Po napisaniu pierwszego zdania pani Magda przeczyta całe to zdanie i dopiero czytać będzie następne. I tak znowu poszatkuje go, czyli jeden wyraz, drugi, trzeci, aż będzie całe zdanie. Przeczyta znowu i tak dobrniecie do końca waszego spotkania z królewianką.
Myślę, że wszystkie atrybuty służącego naszej królewiance przydały się Wam, czyli pióra, długopisy i kartki. A ja Wam życzę, no, połamania tych piór. Wszystkiego dobrego.
Witajcie w trzeciej kategorii, kategorii uczniów klas siódmych i ósmych. Teraz, tak jak wspomniała pani Wanda, przeczytam wam cały tekst bardzo powoli. Posłuchajcie. Wëjimk z pòwiescë Stanisława Janczi pòd titlã „Żôłti kam”. Białk szedł nad mòrze. Czilenôsce lat temù, czedë pierszi rôz stanął na mòrsczi plażë, głëchi rëmòt wałów ò sztrąd sparłãcził mù sã z ùderzeniama gromistégò kòwalsczégò młota. Wnenczas na szkòłowi wëprawie straszëlë sã mòrzëcama i mòrsczima psama, to je pò pòlskù syrenama i fòkama. Dopiérze tej ùswiądnił sobie, że w Bôłce ni ma ju òpòwiedniowëch mòrzëców, ale téż prôwdzëwëch zwierzaków, chtërne dlô sëtégò i skórów òstałë wëbité przez przëbrzeżnëch rëbôków na pòczątkù òbecnégò stalata. Z wëprawë przëwiózł mëmie mòrsczi piôsk w tutce pò bómkach. Teraz przeczytam wam ten tekst po kolei, po każdym zdaniu. Posłuchajcie pierwszego zdania. Wëjimk z pòwiescë Stanisława Janczi pòd titlã „Żôłti kam”. Teraz możecie zapisywać. Wëjimk z pòwiescë, wëjimk z pòwiescë Stanisława Janczi pòd titlã „Żôłti kam”. Teraz powtórzę wam jeszcze raz to pierwsze zdanie. Posłuchajcie. Wëjimk z pòwiescë Stanisława Janczi pòd titlã „Żôłti kam”. Teraz posłuchajcie drugiego zdania. Białk szedł nad mòrze. Teraz możecie zapisywać. Białk szedł nad mòrze. Białk szedł nad mòrze. Posłuchajcie kolejnego zdania. Czilenôsce lat temù, czedë pierszi rôz stanął na mòrsczi plażë, głëchi rëmòt wałów ò sztrąd sparłãcził mù sã z ùderzeniama gromistégò kòwalsczégò młota. Teraz możecie zapisywać. Będę dyktować bardzo powoli.
Czilenôsce lat temù, czedë pierszi rôz stanął na mòrsczi plażë, stanął na mòrsczi plażë, głëchi rëmòt wałów ò sztrąd sparłãcził, sparłãcził mù sã z ùderzeniama gromistégò kòwalsczégò młota. Posłuchajcie tego całego zdania jeszcze raz. Czilenôsce lat temù, czedë pierszi rôz stanął na mòrsczi plażë, głëchi rëmòt wałów ò sztrąd sparłãcził mù sã z ùderzeniama gromistégò kòwalsczégò młota. Czas na kolejne zdanie. Wnenczas na szkòłowi wëprawie straszëlë sã mòrzëcama i mòrsczima psama. To je pò pòlskù syrenama i fòkama. Teraz możecie zapisywać. Wnenczas na szkòłowi wëprawie, na szkòłowi wëprawie straszëlë sã mòrzëcama i mòrsczima psama. I mòrsczima psama. To je pò pòlskù. To je pò pòlskù syrenama, syrenama i fòkama. I fòkama. Całe zdanie jeszcze raz. Wnenczas na szkòłowi wëprawie straszëlë sã mòrzëcama i mòrsczima psama. To je pò pòlskù syrenama i fòkama. Posłuchajcie kolejnego zdania. Dopiérze tej ùswiądnił sobie, że w Bôłce ni ma ju òpòwiedniowëch mòrzëców, ale téż prôwdzëwëch zwierzaków, chtërne dlô sëtégò i skórów òstałë wëbité przez przëbrzeżnëch rëbôków na pòczątkù òbecnégò stalata. Teraz będę czytać powoli, możecie zapisywać. Dopiérze tej ùswiądnił sobie, że w Bôłce ni ma ju òpòwiedniowëch mòrzëców, ale téż prôwdzëwëch, prôwdzëwëch zwierzaków, chtërne dlô sëtégò i skórów òstałë wëbité, òstałë wëbité przez przëbrzeżnëch, przëbrzeżnëch rëbôków na pòczątkù òbecnégò stalata. Na pòczątkù òbecnégò stalata. Posłuchajcie tego zdania jeszcze raz. Dopiérze tej ùswiądnił sobie, że w Bôłce ni ma ju òpòwiedniowëch mòrzëców, ale téż prôwdzëwëch zwierzaków, chtërne dlô sëtégò i skórów òstałë wëbité przez przëbrzeżnëch rëbôków na pòczątkù òbecnégò stalata. I teraz posłuchajcie już ostatniego zdania. Z wëprawë przewiózł mëmie mòrsczi piôsk w tutce pò bómkach. Możecie zapisywać. Z wëprawë przewiózł mëmie mòrsczi piôsk w tutce pò bómkach. I posłuchajcie tego ostatniego zdania. Z wëprawë przewiózł mëmie mòrsczi piôsk w tutce pò bómkach. Teraz przeczytam wam cały tekst jeszcze raz, ostatni raz. Wëjimk z pòwiescë Stanisława Janczi pòd titlã „Żôłti kam”. Białk szedł nad mòrze. Czilenôsce lat temù, czedë pierszi rôz stanął na mòrsczi plażë, głëchi rëmòt wałów ò sztrąd sparłãcził mù sã z ùderzeniama gromistégò kòwalsczégò młota.
Wnenczas na szkòłowi wëprawie straszëlë sã mòrzëcama i mòrsczima psama. To je pò pòlskù syrenoma i fòkama. Dopiérze tej ùswiądnił sobie, że w Bôłce ni ma ju òpòwiedniowëch mòrzëców, ale téż prôwdzëwëch zwierzaków, chtërne dlô sëtégò i skórów òstałë wëbité przez przëbrzeżnëch rëbôków na pòczątkù òbecnégò stalata. Z wëprawë przëwiózł mëmie mòrsczi piôsk w tutce pò bómkach. Bardzo dziękuję.